Witaj, tutaj Agnieszka i witam Cię w kolejnej części treningu Pilates na kanapie. W poprzedniej części wyjątkowo poćwiczyłyśmy bez kanapy, bez kanapy, żebyś zobaczyła, jak wygląda taki czysty Pilates. Dzisiaj zapraszam Cię ponownie, żebyś przygotowała kanapę, fotel, pufę, krzesło, cokolwiek. Zaczynamy. Stań sobie stopy na szerokość bioder, delikatnie ugnij nogi w kolanach, przenieś biodra do tyłu, tak żeby kość łonowa przeszła do przodu, barki, łopatki ściągnij w tył, wdech. Unieś ramiona do góry, wydech, opuść. Wdech, unosimy, wydech, opuszczamy, wdech, góra, wydech, opuszczasz, wdech i wydech, opuszczasz. Zatrzymaj i zacznij krążyć sobie tak dosyć szybko ramionami do tyłu. Na zmianę prawa, lewa ręka w tył, krążysz. Świetnie. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj. Połóż sobie dłonie na biodrach, delikatnie ugnij nogi w kolanach i zacznij ruszać biodrami do tyłu, do przodu. Wydłużaj odcinek lędźwiowy kręgosłupa i skracaj go. Tak jakbyś chciała schować pośladki i wypchnąć, schować, wypchnąć. I ruszasz. I jeszcze troszkę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj, wyprostuj jedną rękę do dołu, skieruj dłoń w przeciwną stronę, druga ręka idzie do boku i skłon. Raz, dwa, trzy i zmieniamy ramiona. Raz, dwa, trzy. Jedną rękę w górze ciągniesz mocno w bok, a tą drugą ciągniesz do podłoża. Świetnie. I raz, dwa, trzy i zmiana. Raz, dwa, trzy. Opuszczamy wdech, unosimy ramiona do góry, wydech, opuszczamy, opuszczamy głowę, rolujemy się kręg po kręgu do skłonu, zatrzymaj się troszeczkę dłużej w tym skłonie i na zmianę uginaj raz prawą, raz lewą nogę, raz prawa, raz lewa, raz jedna, raz druga i cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj i powoli kręg po kręgu zroluj się do góry, podnieś ramiona, wydech, opuść. Świetnie. Połóż sobie lewą stopę na kanapie, utrzymaj kolana mniej więcej w tej samej linii, ugnij nogi, jakbyś chciała siąść na kanapie i powoli wróć do góry. Uginasz i z wydechem powoli wracasz. Wdech i wydech, wracamy, świetnie.
Wydech, wracasz do góry. Uginasz, wracasz do góry. Może się tak zdarzyć, że zaczniesz tracić równowagę. To jest normalne. Staraj się dociskać stopę do podłoża. I jeszcze cztery, jeszcze trzy, świetnie. Jeszcze dwa i jeden. Wracasz. Wdech, unieś ramiona i teraz na wydechu pochyl się do przodu. Spróbuj położyć nogę na oparciu kanapy czy fotela i tak się trzymaj prosto. Wydech, opuść ramiona i teraz starasz się podnosić nogę mocniej do góry. Wypychasz tą nogę w górę i opuszczasz na oparcie. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przyciągnij kolano do twarzy, twarz do kolana i wyprostuj nogę na oparcie. Przyciągnij, wyprostuj, przyciągnij, wyprostuj, przyciągnij, wyprostuj, przyciągnij, połóż stopę i powoli kręg po kręgu zroluj się do góry, podnieś ramiona, wydech, opuść. To jest ciężki, ciężkie ćwiczenie. Ugnij prawą nogę, połóż sobie stopę na oparciu i ponownie uginamy nogi tak, jakbyś chciała siąść na tej stopie, jakbyś chciała siąść na tym fotelu i wyprostuj z wydechem. Wdech uginamy, wydech prostujemy. I wydech prostujesz. I bardzo dobrze. I wyprost. I wyprost. I wydech, wyprost. Super. Zróbmy jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Bardzo dobrze Ci idzie. Dwa. Nie poddawaj się. I jeden. Zatrzymaj. Wyciągnij ręce do przodu, pochyl się. Połóż sobie stopę na oparciu i trzymaj się tak. Trzymaj, trzymaj, wydłużaj ramiona, wydłużaj tułów, trzymaj się prosto. Opuść dłonie na podłogę i staraj się podnosić tą nogę z oparcia. Ta noga, na której stoisz, jest lekko ugięta w kolanie. Unosisz, opuszczasz. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj. Przyciągnij kolano do twarzy, wyprostuj nogę. Przyciągnij kolano, wyprostuj. Przyciągnij, wyprostuj. Jeszcze trzy, wyprostuj. Dwa, jeden. Trzymaj i powoli odłóż, zroluj się kręg po kręgu do góry. Podnieś ramiona w górę, wydech, opuść.
Opuść głowę, zroluj tułów, przytrzymaj się tak, połóż dłonie na podłodze, wyprostuj nogi na kanapie, ale już na tym niższym oparciu, na siedzeniu, brzuch wciągnięty, napięty, aktywne centrum. I teraz próbujemy podnieść biodra do góry i delikatnie opuścić. I podnosisz do góry, opuszczasz. Napinasz, spinasz mięśnie brzucha, opuszczasz. Do góry, do dołu. Zróbmy jeszcze trzy. Świetnie. Dwa. I ostatni. Dobrze, powoli połóż sobie kolana na podłodze, zostaw stopy na oparciu, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o podłoże i tak wydłuż tu, wydłuż ramiona. Super. Powoli przejdźmy sobie do siadu. Oprzyj plecy o kanapę, stopy palcami skierowane do góry. Wyciągnij ramiona do przodu, wysuń się do przodu, wróć do pionu. Wydech, idziemy przód, wdech, wracamy. Wydech, przód, wdech, wracasz. Staraj się nie uginać tutaj nóg w kolanach. Przy skłonie nogi są wyprostowane. Wracamy, skłon i wracamy. I teraz uwaga, unosisz prawą rękę do góry, przenosisz do tyłu, dosłownie jak dasz radę, oprzyj o oparcie, wróć. Druga ręka, skręcasz się dosyć mocno, wracasz do przodu. Skręcamy, prawa ręka, wracasz w górę, skręcasz, lewa ręka, wracamy ponownie, prawa, wracamy, jeszcze raz lewa, wracamy, wysuwamy się do przodu, poczujmy, jak nasze nogi troszkę mocniej się w tym momencie rozciągają i wydech, opuść tułów i powoli zroluj się do góry. Świetnie. Oprzyj sobie teraz plecy na kanapie, pośladki na podłodze, stopy kolana w linii bioder, możesz sobie położyć dłonie na kolanach, wypychasz biodra do góry tak, żeby położyć głowę na kanapie i opuszczasz. Podnosisz, wypychasz w górę i powoli opuszczasz. I do góry wypchnij, zepnij pośladki i opuść, przysiądź. Idziemy do góry, spinamy pośladki, opuszczamy świetnie, jeszcze trzy, opuść, jeszcze dwa, wydech do góry, powoli opuszczamy i jeden się tutaj zatrzymaj, podnieś ramiona do pionu i staraj się podnosić pięty do góry.
Podnosisz pięty, opuszczasz. Góra, dół. Unieś, opuść, unieś, opuść. W górę, w dół. W górę i w dół. I jeszcze pięć. Opuszczamy. Cztery, trzy, dwa. Ostatni, świetnie. Opuść ramiona i powoli połóż pośladki na podłodze. Zostań tak, jak jesteś. Połóż dłonie z tyłu na głowie, aktywuj centrum, pępek do kręgosłupa, wyprostuj prawą nogę, przyciągnij lewy łokieć do kolana i wróć. Wydech, skłon, wdech, wracamy. Wydech, skłon, wracasz. Wydech, wracasz. Jeżeli ta wersja jest dla Ciebie za łatwa, odchyl się bardziej w tył. Przyciągasz, prostujesz. Przyciągasz, prostujesz. Wydech, przyciągasz, wdech, prostujesz. Zróbmy jeszcze pięć, jeszcze cztery, jeszcze trzy, jeszcze dwa i jeden. Zatrzymaj się i delikatnie podnoś noga, nogę góra, dół, góra, dół. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie, połóż stopę, wyprostuj lewą nogę, przyciągnij prawy łokieć do kolana i wróć. Przyciągnij, wróć. I ponownie, jeżeli jest za łatwo, odchyl się bardziej w tył. Przyciągasz, prostujesz, przyciągasz, prostujesz i wydech. Im jesteś bardziej odchylona do tyłu, tym mocniej mięśnie brzucha pracują. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj i podnoś nogę góra, dół. Twoje plecy, twój kark jest oparty o kanapę i unosisz. Cztery, trzy, dwa i jeden. Zatrzymaj. Przyciągnij kolana bliżej do siebie, poskręcaj się delikatnie na boki, porozluźniaj troszeczkę. Dobrze, to jest dzisiaj ciężki zestaw. Ok. Pokrąż barkami do tyłu, rozluźniamy się jeszcze bardziej i wracamy. Połóż stopy na podłodze, połóż dłonie z tyłu na głowie, jesteś prosto, odchylasz się do tyłu tak, aż twoje łopatki dotkną kanapy i z wydechem wracasz do góry. Wdech, idziemy do tyłu, brzuch wciągnięty, napięty, wydech, wracamy. Do tyłu, wróć do góry. Odchyl się w tył, wróć w górę i do tyłu. Tutaj się zatrzymamy, wyprostujemy ramiona i nasza setka. Cztery ruchy ramion z wdechem, cztery z wydechem. Ponownie Jeżeli wariant jest dla Ciebie za łatwy, zejdź troszkę niżej. Brzuch jest cały czas napięty i ruszamy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, wydech, raz, dwa, trzy, cztery, wdech, raz, dwa, trzy, cztery, wydech. I jeszcze raz wdech i uwaga, podnosimy się do góry, wyciągasz do góry i odchylasz się do tyłu. I wracasz w górę i idziemy w tył. I wydech, wydech do tyłu, wdech do góry, wydech do tyłu, wdech, wydech i wdech, wracamy, wydech. Opuść ramiona, poskręcaj sobie kolana na jedną, na drugą stronę. Świetnie, jeszcze cztery, trzy, dwa i jeden. Zatrzymaj nogi wyprostowane, stopy palcami skierowane do góry, podnieś ramiona. Na wydechu pochyl się, spróbuj dociągnąć tułów do ud. Poczuj, jak twoje nogi się w tym momencie rozciągają. Z każdym wydechem staraj się schodzić troszkę niżej. I ze wdechem wróć do góry, podnieś ramiona, wydech, opuść, ugnij jedną nogę, połóż stopy po zewnętrznej stronie uda, obejmij przeciwną ręką kolano i dokręć się mocniej w bok. Mocny skręt. I wróć do przodu. Zmień nogi, to samo. Obejmij przeciwną ręką kolano, dokręć się do boku. Bardzo mocno. Wróć do przodu, siądź sobie w siadzie skrzyżnym, wdech. Unieś ramiona, wyciągnij te ramiona mocno w górę. Wydech, opuść. I pięknie Ci dziękuję za kolejny trening mojego pilatesu na kanapie. Do zobaczenia w kolejnej części.